Część druga dnia. O, tu jest, dobra, wybudujemy tutaj, gdzie jest teraz stoi. Te góry powinny się jakoś usunąć. 320, o jaci. Najgorzej się boję. Nie, no chyba nie dostanie aż tam. Możemy pójść jeszcze kawałek dalej. O, i nad wodą, dobra, tutaj wybudujemy. Chodź tu. Chodź tu dalej. Dobra, będzie. Pierwsza jest darmowa na szczęście. <clears throat> O kurdeł. Uff, dobra, to jest jeszcze małe. A gdzie jest ten... O, tu jest koleś, dobra. Dobra, fajnie. Nie mam na to nic. Tak, not enough resources. No, dobra, to nasze królestwo. Dobra. No, już nie mam nic w ekwipunku. Fuck. Small house, item shop. O, item shop. Small house, small house. Item shop. O, jeszcze mam, patrzcie. Item shop. Tak jest. O, i kotek, haha. Just keep on building. Tutaj mamy gościa z itemami, różnymi, wszelakimi, no i oj, bardzo dużo. No i nawet nowe itemy są, dobra. A na dole mamy kowala. Ała. Kurde, trochę daleko odbiegłem od tamtego. Ale mówi się trudno, trzeba się tu przenieść teraz. Wiecie co? Zwaliłem. Nie wiedziałem, jak to się dokładnie zbuduje i teraz tutaj mam bramę. Fuck. Dobra, nic, będę musiał cały czas naprawiać sobie but. Znaczy no, za każdą rozbudową twierdzy większą będę musiał naprawiać. Znaczy, co ja gadam. Wykopywać sobie przejście. Ale mam trochę dirta. Nie wiem, czy on mi wystarczy, ale spróbujemy sobie wejść na górę tutaj. Zobaczymy, czy tam coś jest ciekawego. Pierwsze trochę jeszcze dirtu, przynajmniej z 64.
Ała, ała, ała. No wpadnij tam. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. No. Myślę, że tak będzie dobrze. O, tu mogę jeszcze... Nie, tu nie mogę wskoczyć. Tutaj coś ciekawego będzie, czy nie bardzo? Chyba nie bardzo jeszcze. Tylko nie chcę spaść. Dobra. W górę, w górę. Tutaj. Jak na razie jestem chyba nisko jeszcze. Dobra, tutaj coś może być ciekawego. No. Chyba nic ciekawego tutaj nie ma. Chyba że coś jest skitrane nieźle. Ale nie wygląda. To są chyba bezużyteczne ruiny po prostu. Dla wyglądu zrobione. Może jednak coś jest? Nie. Chyba nie. Chyba nic tutaj nie ma. Myślałem, że chociaż jakaś skrzynka będzie, cokolwiek. O! Chmura. Ale dziwnie wygląda deszcz w chmurze. No, kładź się. A, już nie. Co jest? Nie mogę? A, dobra. Dziwnie to wygląda. O, już naprawiło się? Nie, nie do końca. Dobra, ale którym takiego mam zejść i czego nie mam głosów? O, dobra. Spokojnie, damy radę. Damy radę, dobra, dobra. Dobra. Jestem.
Chyba już zajdę do samego dołu. Nie. Tutaj. Dobra, ale teraz muszę się zastanowić. O, jeszcze nie. Gdzie przenieść swój domek? I nie wiem, czy mi się przyda jeszcze powrót do tamtej gildii. Chyba nie. Ale tam są ciekawe tereny, jest ta fajna jaskinia wielka i w ogóle. Nie wiem, nie wiem, ale przydałoby mi się przespać. Najgorsze, że nie mam nic wełny. Dobra, tutaj jest moja wioska. Zbudowałem ją za daleko perfidnie. Mogłem ją zbudować sobie bliżej. Wow! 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 What the fuck? Co to jest? Co? Co to? O, bez jaj, co to jest? Ale dziwna bania. Przecież tu się kończy moje królestwo. Co to się zbudowało? To jest item shop na 100%. Patrzcie. Ale to fajnie wygląda. Tam jakaś zjeżdżalnia, nie wiem, kopalnia taka dziwna mała. Who are you? Farman. Foreman. To money. Collection. Ale to jest zajebiaszcze. O fuck. Mogę sobie zbierać materiały dzięki nim. Collect worker, collect 64. Tylko ciekawe, czy tutaj jest koleś, który zbiera mi drzewo, drwal. Bo tam chyba jest do tamtej kopalni. O, jest drwal. Jest drwal, ale zawaliście. Jak się wchodzi do tej wieży jeszcze tylko. Może ja wam trochę rozjaśnię jeszcze. Trochę już za późno się zorientowałem, bo... A nie, dobra, jest środek nocy. Gdzieś. Dobra, na wieży ktoś jest? Jakiś strażnik czy coś? Nie, ale wieża jest fajna. Dobra. Wow, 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 wow. A tamta drabinka co tam robi? Dobra, idziemy do drwala. Mam nadzieję, że mam hajsu, żeby wynająć sobie przynajmniej dwóch robotników tutaj i w kopalni. Gdzie jest wejście? Pewnie tutaj. Trochę się to też dziwnie zbudowało. O fuck, ledwo tu wejdę.
Drwalu. Work. Fuck. Dobra. Muszę wrócić do gildii i posprzedawać materiały. Worker trochę dużo kosztuje. O fuck, to jest takie coś? Haha. I tutaj się tnie, tak? Ale niezłe. Haha. Dobra. To ja sobie teraz wrócę do mojej jaskini tam. Wezmę sobie najpotrzebniejsze materiały, znaczy no, najpotrzebniejsze, te, które chcę sprzedać. I widzimy się już u Kowala w gildii tamtej. Zaraz wracam. Dobra, witam się z wami z powrotem tutaj i rozkminiłem jedną rzecz. Tadam! Wykopałem sobie tunel na... No, tak o, tak sobie wykopałem <laughs> właśnie tunel, żebym mógł szybciej sobie przechodzić między moim domkiem, tą gildią, a tamtą moją wioską, moim królestwem. Wziąłem sobie tyle rzeczy do sprzedaż, mam nadzieję, że trochę hajsu będę miał. I od razu wam mówię, że miałem peaceful włączone niechcąco zbudowania sobie, znaczy zbudowania. Nie pamiętam co już, a wydobywałem drzewo. Dlaczego tutaj nie ma żadnych NPC-ów? Czyżby się przenieśli do mojego królestwa? O co chodzi? Nie wyłączałem Minecrafta, nic się nie mogło zbugować. Nie wiem. Czyli, że muszę przenieść sobie wszystkie rzeczy, ale tego na razie nie będę robił. Ale tunel <laughs> mam wybudowany, kurde, dobra. Tak, miałem włączony peaceful, bo wydobywałem drzewo i dlatego w tamtej nocy nie było żadnych potworków. Sorry za to, już naprawdę... Jakoś mi nie przeszkadzało to, że nie było tych potworków. Nawet tego nie zauważyłem. Zaraz, tam właśnie. Tutaj też będę musiał sobie zrobić jakieś przejścia łatwiejsze. Znaczy w sumie to mi się chyba nawet nie opłaca, bo ja i tak stąd będę pewnie teraz zaczynał. Znaczy no, tutaj będę szukał kopalni i tak dalej. A tutaj gdzieś chyba widziałem kopalnię. Dobra, to musiało być gdzie indziej. O, tutaj jest właśnie jedna. Ciekawe czy dużo.
Ale na razie tego nie będziemy sprawdzać. Na razie idziemy sobie zatrudnić robotników, a nie, na razie idziemy sprzedać przedmioty, dobra. U nich nie mogę sprzedawać. O, tam też jest jakaś kopalnia. I jest ten słup. Jak to się było? Jak to teraz? Obelix, tak, Obelix. Dobra, ciekawi mnie, czy będzie się powiększała ta kopalnia. Jak będę im mówił, żeby zdobyli mi kamienia trochę i tak dalej. Dobra. Ale tutaj bym sobie zrobił jakieś przejście. Prowizoryczne przejście. No, kliknij się. Dobrze, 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 dobrze. Idziemy do item shopu. Nie, do tutaj chyba będą sztabki. Sell item. Pierwsze zobaczymy, ile będzie jedna. Uuu, kiepściutko. Uuu, kiepsko. I jeszcze coś się zacina, jak to wkładam. A to chociaż, to mi się uda? Aha, już takie coś raz miałem. Wracam, jak uda mi się to jakimś cudem naprawić. Dobra, jestem, wystarczyło zresetować Minecrafta. Czyli, że tych nowych itemów nie mogę sprzedawać. 11 tysięcy za 40 parę nitek. No ja, nieźle. O, to już nie było drogie. A żwir? Też nie drogi. Dynia. Nie wiem, czy ją sprzedawać. Sprawdźmy, co się da z niej zrobić. 20, 32 rzeczy. Wow. Aha. Aha. Czyli dzięki temu mogę zrobić z różnych rzeczy różne inne rzeczy. I chyba tylko o to w tym chodzi. O, co to jest? Babki... Kawałek dyni. O, fajne. Dobra, nic ciekawego. Sell item. No, 200. Prawie, że nie wiem ile dokładnie. Stone pickaxe. Dobra, zostawię na razie. Kopro pewnie też się nie da sprzedać. Niestety, fuck, co ja mam z tym zrobić? Kurde. Ale 11 tysięcy jest. Idziemy wynająć robotników. Chyba nawet po dwóch. Jeżeli się da. Zaraz zobaczymy. <clears throat> Buy worker. Buy worker. Collect 64. Dobra. To się chyba teraz będzie napełniać. Ciekawe, czy ich będzie tam dwóch łazić i czy w ogóle będą łazić. Jest jeden, który się kręci w kółko. I jest jeden. Fuck. A czy ja straciłem w ogóle kasę, jak drugi raz nacisnąłem? Zaraz zobaczymy, czy mam 10 tysięcy, czy 9. Ale idziemy teraz do drwala. Aj, nie da się przejść. 8 nawet. O, to jednak straciłem. Buy worker. Collect 64. Cancel. Gdzie jest ten worker? W lesie czy tutaj? Nie ma go nigdzie. Nie, wyskakuj, wyskakuj tam. Dobra, ale podobno ma się zbierać. A, tutaj chyba jeszcze nie byliśmy. A, byliśmy, dobra. O, dwóch jest jednak, proszę bardzo, to zawaliście. To bardzo dobrze, tylko że coś oni dziwnie wyglądają. I ciekawe, dlaczego są w jednym miejscu. Przydałoby się, żeby byli w dwóch. W paru, o. Dobra, możemy teraz zjeść zupkę. O, nieźle. To może sobie kupię jeszcze jednego? Nie, kupię sobie u drwala jeszcze jednego, a potem jakąś może zbroję. O, w sumie mam przecież żelazo na zbroję. To bym sobie może kupił diamentowy miecz. Buy worker. Cancel. Jeszcze nic nie zrobili. A zobaczmy, czy tutaj coś się zebrało. Tak, tutaj już trochę tak, ale bardzo wolno się zbiera coś. Ale na razie wystarczy mi dwóch chyba. Po nocnym polowaniu kupimy sobie może więcej. Jeszcze tutaj chyba mam jakiś kamień mam. Mam kamień i jeszcze tutaj mam jedną rzecz do sprzedania może. To na pewno mogę sprzedać. I to na pewno. Tak jest. I tyle na razie wystarczy.
Tutaj sobie dam łód, nie mam, ale mam za to kamienia trochę, dobra. Chyba teraz sobie wszystko poprzenoszę. Albo nie, pierwsze sobie może znajdźmy miejsce na domek. Wiem, że to się będzie jeszcze rozrastać w... no, wzdłuż i szerz. Więc może sobie zrobię moją jaskinkę gdzieś kawałek dalej od tego. Jestem ciekawy, czy to też się będzie rozrastać. Bo nie wiem. Więc może ja sobie zrobię tą jaskinię na pustyni. Bo to na pewno będzie dużo większe. Tego jestem pewien. Wow, wow, wow. O, dobra. O, sól. O, daleka fajna góra duża. Ogólnie dużo, dużo dużych gór tutaj mam. O, tam się chunk nie wczytał. Dobra, może sobie zrobię jednak w tym. Albo nie. Mam trochę marbla. Zrobimy sobie tutaj, między tymi kaktusami, małą hacjendę.